Nie wiem, czy będzie widać,
Platform four for the fourteen oh one Avanti West Coast service to London Euston, calling at Wigan North West, Warrington Bank Quay and London Euston.
czy będzie miganie, czy nie. Zaraz będzie yy, yy, Pendolino do Lądka Zdroju. Lądek Zdrój, wszyscy kojarzymy taką miejscowość Lądek Zdrój.
This train is formed of eleven coaches.
Więc akurat on zaraz tutaj przyjedzie, a jestem tutaj tak przy okazji, po prostu niczego nie planowałem, więc po prostu muszę się jakoś... O, jedzie akurat. Źle się ustawiłem, ale po prostu biorę byka za rogi tak jak jest. To jest Pendolino. To jest Pendolino do Lądka Zdroju. Fajnie, wym... o, fajnie wymalowany. To wam przy okazji tutaj go ogarnę, jaka nazwa te sprawy. Fajnie, to jest, to jest progres, to jest progres. O, fajnie wymalowany. To mi się podoba. On ma jedenaście, jedenaście wagonów ma. Źle się ustawiłem, ale nie brałem pod uwagę tego, więc musicie mi wybaczyć, gdyby co, ok? Bo, bo gdybym planował go nagrać, to bym się lepiej ustawił, ok? Więc musicie to, musicie mi wybaczyć po prostu, że, że, że o, tu macie numer, numer wagonu, że, że ogarniam, to, to jest, o, to jest do Lądka Zdroju. Wszyscy znacie y, taką miejscowość jak Lądek Zdrój. Lądek Zdrój. Zdrój oznacza, że, że to jest jakaś miejscowość wypoczynkowa i te sprawy, gdzie dużo istot jedzie, aby, aby tam wy, wypoczywać i tak dalej. Więc widzicie, jak wygląda Pendolino w środku, tak mniej więcej. Tu macie numer jakiś i to sobie, to jako zadanie domowe sobie ogarniecie sami, bo tutaj nie jest to kanał. No, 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 thank you, thank you, thank you. No, no, sure, okej, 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 okej. Więc, więc właśnie zbieżność, okej, że, że macie, o, o, to te, te, ten pan ma lizaka i się będzie chwalił, że ma lizaka. Ten pan tutaj, o, o, już je, okej, kochani, dobrze, więc już się zamykają drzwi, ale podoba mi się kolor, wiecie, że, że kolor ma zajebisty i mi się podoba. O, tutaj te podnóżki się schowały, bo tu są automatyczne podnóżki i one się chowają, więc załóżmy, to już macie ogarnięte. O, to jest progres. Widzicie, to jest jego nazwa. Zaraz puści hamulce.
Czyli powietrze z hamulców i, i no, pojedzie sobie do Lądka Zdroju, Lądek Zdrój. Taka miejscowość turystyczna, więc to już macie ogarnięte. O, już spuścił powietrze, czyli już jedzie. See you, bye bye, ciao bambino i te sprawy. Moi widzowie po prostu, widać ma, to jest progres, jak widać. Ma jedenaście wagonów, bo jest długi, że aż lekko jest na zakręcie. To jest długi skład. Podoba mi się kolor. O, tutaj zobaczcie, jaki ma fajny kolor. To mi się podoba. Powiedzcie mi, jakie u was kolory mają wasze pierdolino, ok? No. Więc to jest właśnie... Dałem wam tutaj taką ciszę, żebyście sobie posłuchali, jak fajnie silniki pracują i się rozpędzają. Dobrze, więc przy okazji po prostu mieliście tutaj takie fajne, kolorowe pendolino. Aha, to, to jak tutaj przyszedłem, to tamto też już stało i, i, i odjechało. Tamto co puszczę, a to tylko przyszedłem na drugą część stacji P K P, więc właśnie akurat to, jak widzieliście, w tym samym czasie wjechało, więc się źle, znaczy źle, no nie ustawiłem się tak jak trzeba po prostu, więc, więc nie mieliście najlepszego, no, oglądu sytuacji po prostu, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi starszego pana z Żoliborza i, i kilka kotów, jeśli ktoś lubi koty, no. Więc na razie się, załóżmy, cieszmy to, co mamy. Ale kiedyś, jak pamiętam, to widziałem X-Mena, X-Mena, X-Men, X-Men. Takie fajne pendolino właśnie wymalowane super na X-Mena. Taki film był, nie wiem, no już kilka lat temu. To właśnie miałem okazję zobaczyć, jak się właśnie całe pendolino, jedenaście wagonów wymalowane super, tak, tak, no z, z jajami na X-Mena zrobione. To, to mi się bardzo podobało. A ten też tak całkiem, całkiem to pendolino wyglądało. Dobrze, dzięki, pozdro.